W ten sposób kończy się pierwsza część naszego spotkania, czyli rozdanie dorocznych nagród prezydenta Olsztyna za szczególne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej i ochrony kultury za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Drugim punktem programu jest wyjątkowy moment wręczenia z okazji jubileuszu dwudziestolecia czasopisma społecznego, społeczno-kulturalnego Bez Wierszówki okolicznościowej statuetki świętego Jakuba Jerzemu Pantakowi, redaktorowi naczelnemu pisma. Panie prezydencie, zanim jeszcze zaprosimy laureata, to bardzo proszę pana prezydenta o przeczytanie listu gratulacyjnego.
Szanowni Państwo, pozwolę sobie odczytać list, który kierowany jest do pana Jerzego Pantaka, redaktora naczelnego czasopisma społeczno-kulturalnego Bezwierszówki. Szanowny Panie Redaktorze, drodzy członkowie zespołu redakcyjnego, z wielką radością i wzruszeniem pragnę złożyć Państwu serdeczne gratulacje z okazji jubileuszu dwudziestolecia czasopisma społeczno-kulturalnego Bezwierszówki. To niezwykła rocznica, która świadczy o niezmiernym wkładzie pracy, pasji oraz zaangażowaniu całego zespołu redakcyjnego, które razem tworzą coś, co nazywamy dziennikarską misją. Przez dwie dekady Bezwierszówki stało się pismem, na łamach którego popularyzuje się wartościowe treści literackie, artystyczne i społeczne. Państwa praca redakcyjna, wnikliwość w selekcji tekstów oraz dbałość o wysoką jakość publikacji są niezaprzeczalnym dowodem na Waszą nieustającą pasję i oddanie sztuce dziennikarskiej. Nie można tu zapomnieć o opiniotwórczości tytułu, który stał się istotnym punktem odniesienia dla miłośników piękna słowa i głębokiej refleksji w naszym mieście i regionie. Dzięki Państwa wysiłkom czasopismo Bezwierszówki stało się przestrzenią, gdzie spotykają się różnorodne głosy, inicjuje się inspirujące dyskusje i promuje piękno literatury. Wasze osiągnięcia są cennym wkładem w kulturową tkankę naszego społeczeństwa, które wartość, którego wartość jest trudna do przecenienia. Z okazji tego wyjątkowego jubileuszu życzę Państwu dalszych sukcesów, nowych inspiracji oraz niegasnącego zapału do tworzenia ambitnego pisma. Niech pismo nadal błyszczy, rozświetlając drogę kolejnym pokoleniom pasjonatów literatury i kultury. Serdecznie gratuluję i życzę Państwu dalszych pięknych lat, pełnego twórczego rozmachu i satysfakcji z dziennikarskich osiągnięć. Prezydent Olsztyna.
Brawa, już na scenę zmierza pan Jerzy Pantak. Gratulujemy.
Gratuluję. Osiągnięcia są bardzo znaczące. Gratuluję, dziękuję dyrektorowi wspaniałego rozwoju i dużo zdrowia. Również proszę o przyjęcie tej statuetki świętego Jakuba.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, trochę mam ściśnięte gardło, bo ja jestem przyzwyczajony do pisania, a nie do mówienia, ale ta nagroda nie jest nie tylko dla mnie. Dostrzegłem na sali dwóch pierwszych również redaktorów, też na P, kolegę Prusińskiego, pokaż się Tadziu, wyszedł, i Krzysia Panusika. Znane na pewno osobistości Państwu. To oni w pierwszym dziesięcioleciu tworzyli to pismo. Ja się między nich wcisnąłem. Pozwólcie Państwo, że również podzielę się pewnymi refleksjami związanymi z innymi laureatami, którym serdecznie gratuluję, a cieszę się, że wśród nich jest dużo <clears throat> osób związanych z uniwersytetem, z Kortowem ogólnie, bo, bo my wszyscy się z Kortowa wywodziliśmy, a więc ten, ta kultura, twórcza rola uczelni jeszcze wtedy pod nazwą Wyższa Szkoła Rolnicza jednak się ciągnie już ponad siedemdziesiąt lat, nie tylko dwadzieścia pięć lat, panie <laughs> rektorze. Sympatyczny imienniku zresztą. Ja pamiętam, panie doktorze, była... Wasz, wasz, przepraszam za nazwisko. Ja pierwszy oglądałem niebo, kosmos w Kortowie właśnie z domu studenckiego numer jeden, gdzie była stacja obserwacji sztucznych satelitów w latach sześćdziesiątych. Tam koledzy geodeci prowadzili te obserwacje, ćwiczenia, byli w sieci ogólnoświatowej również. No wtedy oczywiście najmocniej związany z Moskwą, prawda, ale, ale jednak profesor Baran i Wielka Szkoła astronomów kortowskich stamtąd się wywodzi. Dzięki temu mogło powstać to planetarium potem z okazji rocznic kopernikańskich. Proszę Państwa, byłem Wywodzę się również ze Śląska, więc bardzo się cieszę, że jest wśród laureatów koleżanka z Siemianowic, ze Śląska, którą spotykam na wernisażach, także w Kortowie czy tutaj na terenie miasta. Wiele osób znam. Czerwony tulipan to moja miłość, <laughs> prawda? Koledzy wywodzący się z drugiej uczelni, która się rozwijała dynamicznie i legła u podstaw Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Wspaniała grupa, wspaniałe lata, łączyła nas wtedy ogromna żywotna działalność kulturalna z Afryką. Teraz to się nazywa wolontariat. I my z Afryką robimy tą bezwierszówkę. I panie prezydencie, trzeba być dumnym, to jest jedyne czasopismo regionalne, dziennikarskie tego, tego typu w Polsce. Także też coś świadczy o tym. I na koniec sympatyczną młodą koleżankę Beatkę Brokowską. Znowu nas połączyło Kortowo i pamięć o świętej pamięci Świtycz Wydackiej. Ja miałem szczęście ją znać, rozmawiać, organizować spotkania z nią w klubach studenckich. Napisałem tekst dla Olsztyn dwadzieścia cztery, zapraszam, proszę przeczytać, ponieważ przypomniałem, że w Szczecinie jest pięć rzeźb, o czym Beatka nie wiedziała. Przepraszam, że mówię Beatka, ale yy, yy, byłaś tak. I, i, i zapraszam, żebyś pojechała i może wspólnie wydębimy te rzeźby z powrotem, żeby kolekcję Świtycz Wydackiej tutaj y, y, scalić. Trochę nieładnie się stało, że również w Kortowie gdzieś niektóre rzeźby zaginęły. Sprzęt nowej techniki na przykład zniknęły. No ale jeszcze uchował się rybak w Centrum Akwakultury. Jeszcze jest y, sławny kormoran. Trochę, panie rektorze, trzeba tam pozamiatać koło niego. Y, że, bo to jest naprawdę atrakcja, atrakcja turystyczna o, osnuta wieloma mitami, legendami i dowcipami studenckimi. On miał skręcić szyję wtedy, kiedy przejdzie koło niego dziewica. Stoi ciąż cały. <laughs> Żadna dziewica jeszcze koło niego nie przeszła. <laughs> A e, koleżanka redaktor Beata Brokowska zaczynała w czasach, kiedy e, powstawał dziennik Pojezierza, przed gazetą jeszcze. Trochę on konkurował z Gazetą Olsztyńską. Pamiętam jej pierwsze kroki, potem razem pracowaliśmy również w dzienniku. Jest redaktor e, e, dziennika Pojezierza, ostatnio z nami Janusz Soroka, też Państwu znany. No, ja mógłbym zresztą, przepraszam, tak długo. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo, panie Jerzy Pantak. Dziękujemy. Tak, właśnie zapomniał pan nagrodę, panie Jerzy. Proszę jeszcze statuetkę.
To jest szkło, wolałbym trochę inne, ale, ale sobie sam
Drodzy Państwo.